Witam serdecznie, nazywam się Bobrowski Mateusz i zapraszam Was do najlepszego i najbardziej innowacyjnego atlasu kulturystycznego S F D.
A ja nazywam się Krzysztof Piekarz i wspólnie z Mateuszem zapraszam Was do oglądania. Wraz z Mateuszem przygotowaliśmy dla Was atlas ćwiczeń, w którym to omówimy najlepsze naszym zdaniem ćwiczenia na dane partie mięśniowe. Ja dzisiaj będę modelem, więc ja Wam zaprezentuję wszystko, natomiast Mateusz...
Ja zajmę się częścią merytoryczną, dlatego jestem pewny, że dużo na tym skorzystacie.
Więc zapraszamy do oglądania, bo warto.
Wyciskanie sztangi leżąc. Jest to podstawowe ćwiczenie na mięśnie klatki piersiowej, które w głównej mierze wpływa na rozbudowanie masy mięśniowej właśnie tej okolicy. Sztangę chwytamy nieco szerzej niż szerokość barków, mniej więcej około stu dwudziestu pięciu procent tej właśnie szerokości. Wynosząc ją w górę, robimy rotację zewnętrzną ramion, jednocześnie wypychając klatkę piersiową do przodu i ściągając łopatki do siebie i mocno w dół. Kontrolując sztangę, opuszczamy ją mniej więcej do dolnej części klatki piersiowej. Nie dotykając jej, wracamy do góry bez przeprostów w stawach łokciowych, mocno napinając mięśnie klatki piersiowej. Bardzo ważne w trakcie tego ćwiczenia jest, aby odpowiednio ustawić kąt między ramieniem a tułowiem. Powinien on wynosić około siedemdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu stopni. W ten sposób od pracy odciążamy mięśnie ramienne, szczególnie przednią część, a jeszcze mocniej do pracy jak gdyby angażowana jest klatka piersiowa. Ostatnia uwaga jest taka, że oczywiście łokcie powinny być cały czas w jednej linii z ciężarem, mniej więcej prostopadle do podłogi. Wyciskanie sztangielek leżąc. Jest to bardzo dobre ćwiczenie na mięśnie klatki piersiowej, które na przykład w porównaniu do wyciskania sztangi umożliwia nam nieco inne zakresy ruchu. Kładziemy się razem ze sztangielkami na ławeczce, wynosząc je w górę nad brodę. Po czym wykonujemy lekką rotację zewnętrzną ramion, wstępnie ściągając łopatki do siebie i w dół. W ten sposób przygotowujemy pozycję do wyciskania. Kontrolując ciężar, opuszczamy sztangielki do poziomu ciała, oczywiście zachowując ciężar i łokcie w jednej linii. Wykonując to ćwiczenie, bardzo ważne jest, aby kąt między ramieniem a tułowiem był na poziomie siedemdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu stopni. W ten sposób od pracy odciążamy przednią część mięśnia naramiennego, a jeszcze mocniej angażujemy klatkę piersiową.
Rozpiętki ze sztangielkami leżąc. Jest to kolejne ćwiczenie na klatkę piersiową, ćwiczenie z grupy izolowanych, czyli jednostawowych, ćwiczenie, które bardzo dobrze nadaje się do kształtowania i budowania mięśni klatki piersiowej. Kładziemy się ze sztangielkami, wynosząc je w górę nad środkową część klatki piersiowej, na lekko ugiętych stawach łokciowych, wewnętrznymi częściami dłoni skierowanymi do siebie. Wypychamy klatkę piersiową, jednocześnie bardzo mocno ściągamy łopatki do siebie i w dół. W ten sposób przygotowujemy pozycję do ruchu. Kontrolując ciężar i napięcie, wracamy do pozycji wyjściowej, ale w ten sposób, by nasze ramiona nie doprowadzić do poziomu kąta dziewięćdziesięciu stopni względem podłogi. W ten sposób nie tracimy grawitacji i napięcia przez cały czas trwania ćwiczenia. Rozpiętki z rączkami górnych wyciągów w bramie stojąc jest to bardzo dobre i bardzo efektywne ćwiczenie na mięśnie klatki piersiowej. Trzymając na lekko ugiętych stawach łokciowych rączki wyciągu górnego wewnętrznymi częściami dłoni skierowanymi w kierunku ruchu, wychodzimy jeden dwa kroki w przód. Przed rozpoczęciem ruchu, dla większej efektywności pracy klatki piersiowej, staramy się bardzo mocno ściągnąć łopatki do siebie i w dół, czyli wykonujemy retrakcję i depresję łopatek. Kontrolując napięcie, wracamy do pozycji wyjściowej, ale w taki sposób, żeby ciężar przez cały czas pozostawał aktywny. Przenoszenie sztangielki za głowę jest to ćwiczenie, które możemy wykonywać w treningu klatki piersiowej, ale tak samo w treningu mięśni pleców. My Wam dzisiaj pokażemy wersję, która będzie optymalizowała przyśrodkową i górną część klatki piersiowej. Kładziemy się stabilnie na ławce poziomej, ze sztangielką wyniesioną w górę na lekko ugiętych stawach łokciowych nad górną częścią klatki piersiowej. Sztangielkę trzymamy od wewnętrznej strony między kciukami a palcami wskazującymi. Kontrolując ciężar, przenosimy ramiona w tył, opuszczając sztangielkę do poziomu ciała jak najbliżej głowy. Po czym kontrolując napięcie klatki piersiowej wracamy do pozycji wyjściowej. Bardzo ważne w tym ćwiczeniu jest to, aby w trakcie opuszczania ciężaru łokcie maksymalnie rozchodziły się na zewnątrz. W ten sposób w pozycji dolnej nasze przedramiona i ramiona tworzą romb. Wracając do góry, przenosząc ciężar, lekko doprostowujemy łokcie, mocno napinając klatkę piersiową. W ten sposób odciążamy od pracy mięśnie najszerszych grzbietu, a jeszcze mocniej pracuje klatka piersiowa.